No dzień dobry wieczór Państwu, Michał z tej strony, Money Makes Money, zawsze i nieprzerwalnie. Dzisiaj wrócimy sobie na giełdę ByBit. Mam nadzieję, że skorzystaliście z ostatniego launchpada, o którym Wam mówiłem. Był to projekt Kasta. Ja akurat dostałem tutaj trochę tych tokenów. Dostałem dokładnie czterysta osiemdziesiąt trzy tokeny Kasta. Zaraz sprawdzimy sobie, ile za nie zapłaciłem. Musimy sobie wejść tutaj w Spot Assets. Nie, tutaj chyba. I mam tutaj dwa tysiące trzysta trzy bity. Ja załadowałem oczywiście pod kurek wszystkie bity, które miałem, jednak oczywiście nie dali mi możliwości zakupienia za wszystkie. Dokładnie miałem dwa tysiące trzysta jedenaście bitów, więc zapłaciłem za tą inwestycję osiem bitów. Sprawdźmy sobie, ile są warte bity. osiem bitów to jest dokładnie piętnaście dolarów i sześć centów. Teraz wejdźmy sobie na spot. Poszło. Dobra, jak widać, ja już trochę sobie sprzedałem tych bitów, jakieś sto czterdzieści sztuk. W tym momencie zostało mi się jeszcze trzysta sześćdziesiąt dwa, które są warte pięćset trzydzieści dziewięć dolarów. Mocno tu skacze ta cena. Pierwsze to sto czterdzieści sztuk przy, sprzedałem przy poziomach jakoś dolar trzy, no ale cena maksymalna wynosiła już dwa dolary, proszę Państwa. I widać, że tu po schodkach jeszcze dalej daje czadu. Mamy tutaj wzrostu trzy tysiące pięćset dwadzieścia pięć procent, więc całkiem zacnie. Ja na tą inwestycję wydałem piętnaście dolarów, wyciągnąłem już koło stu pięćdziesięciu i kolejne pięćset pięćdziesiąt jeszcze mam. Na początku nie byłem przekonany w ogóle do tej giełdy, bo ona generalnie głównie openowała na właśnie tradingu na dźwigni, za którym nie za bardzo przepadam, bo jak wiecie, jest to autostrada do tak zwanego Rekt City. A ani ja, ani wy nie chcecie tam oczywiście wylądować. Ale ze względu na to, że na giełdzie spot pojawia się tutaj bardzo dużo różnych coinów, które nie są dostępne w sumie nigdzie indziej. Popatrzmy na przykład na ten Izumi. Sprawdźmy, gdzie on jest dostępny. Izumi Finance, to jest to. Maxior.
Tak jak widać, token został puszczony jakoś w połowie grudnia. No i nie za dobrze sobie teraz w tym momencie radzi. Ale jeśli chodzi o dostępność na giełdach, no to mamy tylko Uniswap, M E X, Bybit, Gate kropka i o i H U. Więc są to raczej mniej znane giełdy. Wolumen największy jest na Bybicie i na Uniswapie, porównywalny w sumie identyczny. czterdzieści procent wolumenu odbywa się właśnie na tych dwóch giełdach. Z tym, że prowizje na Uniswapie no trochę mijają się po prostu z celem. Skoczmy sobie na ten Launchpool, bo teraz te nasze bity, które nie zostały wykorzystane, możemy z powrotem oczywiście sobie wrzucić tutaj na te pięć procent i niech to sobie pracuje. Do momentu, aż tutaj pojawi się kolejny launchpool albo launchpad, gdziekolwiek będą jakieś większe procenty do wyciągnięcia, ja po prostu przerzucam swój kapitał i korzystam z tych pasywnych opcji, jakie daje nam tutaj ta giełda. Mamy tutaj jeszcze flexible staking, czyli możemy wrzucić konkretne kryptowaluty na nieokreślony czas. Jest tutaj D E F T z bardzo dużym A P Y, no i kilka innych kryptowalut. Oprocentowanie nie jest jakieś duże, może poza tym akurat, ale jest to nowy token, więc takie A P Y potrafi, e, obniżyć po prostu cenę w przyszłości. Mamy tutaj również ten Dual Assets Mining i DeFi Mining, jednak no korzystanie z rozwiązań DeFi na giełdzie scentralizowanej trochę mija się dla mnie z celem. Tutaj możemy kopać jakieś, tu są jednodniowe takie stakingi, gdzie możemy zarabiać Ethereum, U S D T, tu jest Bitcoin U S D T albo Bit U S D T. Kompletnie nie wiem, jak to działa, ale wszystkie opcje są wyprzedane. Tak samo tutaj jest, większość jest sold out. Także tymi opcjami w ogóle się nie interesuję. Najważniejszą, najlepszą opcją jest tutaj ten Launchpool i Launchpad. Do tego dodatkowo możecie tutaj dostać naprawdę ciekawe tokeny w bardzo wczesnych fazach rozwoju. Na przykład tą kastę nie dostaniecie nigdzie więcej. Sprawdźmy, gdzie możemy dostać ten token R U N. Jest na szesnastoprocentowym spadku. To też jest dość świeży token. Wystartował około dziesiątego grudnia. I mamy również M E X, Bybit, Raydium, Serum i Orca. Ten R U N to z tego co pamiętam od I D O odbywało się również na Raydium, jednak mi się tam się nie udało dostać, dostałem się tutaj na Bybicie. Trzeba tutaj oczywiście zaangażować trochę swojego kapitału. No ja zbudowałem sobie trochę większą pozycję na tym bicie, bo widziałem tutaj potencjał. dwa tysiące trzysta bitów.
To jest koło cztery i pół tysiąca dolarów. Może te alokacje nie są jakieś duże, bo tak jak widzicie piętnaście dolarów, ale niektóre z tych tokenów naprawdę potrafią zrobić robotę. A jeśli chodzi o tą kastę, to wczoraj na YouTubie oglądałem na przykład Iwana OnTech, który nagrał materiał właśnie o tym tokenie. Jeśli ich stać na Iwana, bo był to oczywiście materiał sponsorowany, to wydaje mi się, że prędzej czy później również inni youtuberzy będą go pompować. Poza tym było już tu kilka projektów, które również dały fajnie zarobić. Widzicie, jak ten token się waha na cenie? No przy starcie może bym sprzedał trochę więcej w sumie. No i dostałem tutaj trochę tego Real. Oczywiście wyciągałem wkład i trochę zysku. To są tylko takie małe, małe moonbagi, które mi się zostały. Real, Easy, G M, ten C B X, Genie akurat chyba sprzedałem wszystko. Więc jak dla mnie, jak najbardziej spoko. Jeśli nie macie jeszcze konta, to możecie sprawdzić linki w opisie. Są tutaj nagrody dla nowych użytkowników, jednak te nagrody są wypłacane w bonusach albo w kuponach. I ani jednego, ani drugiego nie da się wypłacić. Możecie go użyć jedynie do tradingu na spocie albo na futures i wypłacać zyski. Dają oni tutaj kupony również za trading, nawet jeśli zrobicie tysiąc dolarów obrotu, to dostaniecie kupon na pięć dolarów na przykład. Tych nagród jest tutaj naprawdę dużo. Y, Za rejestrację możecie dostać dwadzieścia dolarów i tutaj jest jeszcze jakieś losowanie, dodatkowo można wygrać pięćset dolarów, ale na czym to konkretnie polega, nie mam pojęcia. Tutaj co jakiś okres pojawiają się takie sezonowe promocje, gdzie na przykład musicie wyrobić wolumen na pewnej kryptowalucie i dostajecie kupon z bonusem. Jak dla mnie, jak najbardziej spoko. Zapraszam do sprawdzenia linku w opisie. Na ten moment to by było na tyle. Dzisiaj listę zadań mam bardzo długą, także możliwe, że pojawi się jeszcze jakieś wideo. A tymczasem siemanko, pozdrówki.
Baby, all that I want is for you to hold me.
Yo.
Oh, baby, kiss me and tell me that you'll stay the night. Oh, baby, oh, oh, baby, oh, oh, baby, oh, oh, baby.